Oto top 3 najgorszych silników w historii motoryzacji, które potrafiły zrujnować samochody i portfele kierowców. 3. Alfa Romeo Twin Spark z lat 90. Piękny dźwięk, ale koszmarny portfel. Silnik miał częste problemy z głowicą i nieszczelnymi uszczelkami. Modele 156 i 147 zostawiały kierowców na drodze w najmniej oczekiwanym momencie. 2. Ford 1.6 Zetec z lat 90. i wczesnych 2000. Mały silnik, wielkie problemy. Łańcuch rozrządu potrafił się zerwać, blokując silnik i generując gigantyczne koszty napraw. Fiesta i Focus tego nie wybaczały. 1. Volkswagen 1.2 i 1.4 TSIEA 111 z lat 2008 do 2012. Piękny i oszczędny, dopóki się nie zepsuł. Awaria turbosprężarki lub rozrządu oznaczała fortunę w naprawach. Golf, Polo, Audi A1 i A3. Każdy, kto go miał, mógł poczuć prawdziwy ból portfela.